Hej, tutaj Nutka 98, tym razem w innej grze Star Stable Online. I jakby co, to mogę przerwać, bo mi nie pilnuje czasu. No dobrze, oto jestem na koniu moim fryzjskim w ubraniu czarownicy, bo szukam duchów. Jeszcze duchów wszystkich nie znalazłam, no ale fajnie w odcinku znajdę. Na razie chciałam wam pokazać różne fajne rzeczy. No, mam całą mapkę w sumie, no to pokażę. Oto na chwilkę pauza. Okej, no to znowu start, jestem w mojej stajni. Jak widać, są tu siodła, wszystko i moje konie. Koni mam bodajże, nie wiem w sumie ile, ale już sprawdzę. Mam 7 koni. No. No to spoko. No i postanowiłam, że dzisiaj z okazji Halloween tutaj no są takie jabłka i duchy, ale duchy to pozbieram, to poszukam. No, ale nie zacina. Nie. To duchów to poszukam później, a tak to jabłka, no to mamy blisko. No to tu mamy jabłka i zacznijmy. Ciekawe, co jest w tym. Może się konia. Dobrze. No, krótka przerwa. Okej, już wyłowiłam jabłko, ciekawe, co się dostanie. Pomarańcza. No bez jaj. Chodź. Dobra, krótka przerwa, ja wchodzę do następnego miejsca. Okej, no to już jestem. I postaram się wyjąć jabłko.
No znowu pauza. Dobra, no to już wyłowiliśmy to jabłko. No i dostaliśmy co? Siano. Ej, no bez jaj. Krótka przerwa, jadę do następnego miejsca. Okej, już jestem. Już łowię jabłka oczywiście. Może się uda, może nie. No cóż to będzie znowu? O, cholera. I no chyba tak. No tak. No to subskrybujcie, komentujcie i dawajcie łapkę w górę. No to.